Moniu, już widzę Twój uśmiech i się bardzo cieszę. Witajcie dziewczyny, stęskniłyśmy się za Wami bardzo i nagrywamy dla Was kolejny odcinek, aby przybliżyć warsztaty mocy świadomej kobiecości, Odkryj swoje piękno. I ja zaraz oddam głos twórczyni tego przepięknego warsztatu dla kobiet. Kobieta, która od ośmiu lat, prawda Moniu, od ośmiu lat prowadzisz warsztaty, prawda? Od ośmiu lat.
No nie, warsztaty od ośmiu lat nie prowadzę, organizuję różne od ośmiu lat warsztaty, natomiast no, te kręgi kobiet jakiegoś czasu prowadzę, tak, to prawda.
Tak naprawdę, słuchajcie, myślę, że chyba liczby tutaj nie mają aż tak większego znaczenia, tylko to, co Monia z mocy swojego serca poczuła, aby pokazać kobietom również przez własne doświadczenie. Także Moniu, ja już Ci oddaję głos, witam Ciebie serdecznie. Ogromnie się cieszę, że znów mamy ten czas, aby podzielić się z dziewczynami tym, co w naszym sercu nam gra, a mianowicie w tej chwili bardzo czujemy bicie serca warsztatów kobiecych, więc Monia przybliży wiele rytuałów, które będą odbywały się na warsztatach.
Też się witam.
Moniu, oddaję Ci głos, kochana.
No ja też Cię bardzo witam serdecznie zawsze. Rozmowa z Tobą to naprawdę dla mnie jest przyjemność i takie no otwieranie się jeszcze bardziej, tak? I pokonywanie siebie, więc za to też jestem Ci ogromnie wdzięczna, że możemy to razem w tym być i razem przy sobie naprawdę wzrastać. To jest cudowne, naprawdę. Jeśli chodzi...
Zgadzam się, Moniu, bo ja też wzrastam.
<laughs>
Dzięki Tobie. <laughs>
Tak. I to też właśnie jest dla kobiet takie też, chcemy pokazać też na tych warsztatach kobiecych, że jak właśnie kobiety przy sobie nawzajem wzrastają, tak, jakim są darem dla siebie. I też tutaj kręgi kobiet, tak, które będą tam, no, przede wszystkim to będzie wszystko w kręgu kobiet, że te kręgi kobiet właśnie dają taką przestrzeń wzajemnego wsparcia, zrozumienia, głębokiej wymiany.
Właśnie są miejscem, gdzie możemy się spotkać w tej autentyczności, tak? Bez oceniania, bez żadnej presji społecznej i możemy dać sobie wsparcie emocjonalne i takie poczucie przynależności. Myślę, że to bardzo cenne. I taka przestrzeń właśnie wzmaga poczucie wspólnoty między kobietami, takie poczucie tej siostrzanej więzi.
Mhm.
Pomaga nawiązać głębsze połączenie właśnie z naszą kobiecą naturą, z naszą mocą, odkrywać intuicję, przyjmować emocje, akceptować swoje ciało, rozumieć też cykliczność, tak? Właśnie to wszystko to, co, co kobiece. I to jest też przestrzeń do uzdrawiania naszych ran, naszych traum i mamy w tej przestrzeni możliwość zmiany starych przekonań, starych wzorców związanych właśnie czy z ciałem, czy z seksualnością, czy z relacjami. I też kręgi właśnie uczą słuchania i bycia wysłuchaną, tak? I dzięki temu my odbudowujemy relacje i z samym, z samą sobą, ale też relacje z kobietami, tak? Że zamiast gdzieś tutaj zazdrości czy rywalizacji, transformujemy to właśnie w siostrzeństwo, czując, że za moimi plecami stoi właśnie kobieta. Też ta idea kręgu myślę, że jest tutaj bardzo cenna i to też przyświeca właśnie, tak, że ta jedna drugiej tą koronę poprawi tak, żeby świat tego nie zauważył, w takiej właśnie energii wzajemnej akceptacji, miłości, zrozumienia.
Pięknie. Przepięknie, Moniu. Ja wiem, że może niektórym wydawać się to dziwne, że ja mówię przepięknie, ale ja naprawdę wzruszam się i cieszę się i dla mnie piękne są wszystkie te doświadczenia, które są tak bardzo prawdziwe. Ja, Moniu, czuję ogromną prawdę w tym, co mówisz. Wiem, że jest to wypływające z doświadczenia, a im bardziej siebie poznajemy, jeszcze bardziej wiem i czuję, jak na sercu leży ci właśnie połączenie nas kobiet swojej mocy i takie właśnie nawzajem wzmacnianie siebie, pokazywanie drugiej kobiecie w łagodności i w miłości, jak można w tej swojej mocy kobiecości wzrastać.
Tak.
My przez własne doświadczenie i przez swoją drogę, którą przeszłyśmy i transformację i wszystkie, wszystkie takie nasze doświadczenia, doszłyśmy do etapu, kiedy rzeczywiście bardzo odczuwamy swoją moc kobiecości, tą kreację. I jednym z takich rytuałów są również, jest również e, e, właśnie powitanie słońca, prawda?
Powitanie słońca, tak, słowiańskie powitanie słońca, powitanie Jaryło, tak, będziemy też codziennie wykonywać właśnie te powitanie słońca i będziemy to robić ze słowami mocy, także każdego dnia będzie inne, tak, to też takie No, to powitanie słońca daje tak naprawdę no, energię na cały dzień, tak?
Tak. Mhm. Mhm. Mhm.
E, To połączenie właśnie, tak, i z Matką Ziemią, i ze sobą, i to, to, to też to jest taki też bardzo wyjątkowy rytuał, który będziemy każdego dnia robić.
Tak. Mhm.
I drugi rytuał, błogosławieństwo przodków. Też taki dla mnie też bardzo nawet wzruszający ten rytuał jest i też to połączenie właśnie z rodem, to błogosławieństwo, że te błogosławieństwa, które my będziemy, no dostajemy od tych przodków, żeby sobie to poczuć, zdać z tego sprawę i też na końcu my błogosławimy wszystkich.
O, przepięknie. Mhm.
Także też taki piękny, piękny rytuał.
Bardzo wzruszający zapewne jest to rytuał. E, natomiast ten rytuał właśnie powitania słońca, tak jak powiedziałaś, to połączenie z Matką Ziemią i ze słońcem, czyli dający nam taki portal energii, który wchodzi w nas, prawda?
Tak.
I od tego łona, od naszego, naszej podstawy, od korzenia poprzez łono i całe, całą naszą tą energetyczną sferę napełnia nas na cały dzień, dając nam energię i moc. Niezwykłe też jest to i dla mnie na pewno będzie bardzo wzruszające, dlatego że ja nieustannie w porozumieniu z rodem i właśnie z tym, z tym dotknięciem tego, kiedy sobie uświadomiłam, jak wiele mamy wspólnego z naszymi przodkami, prawda? I jak piękne jest to, żeby być z nimi w połączeniu, a w połączeniu jesteśmy wtedy, kiedy uzdrawiamy te wszystkie nasze relacje i ukochujemy je, prawda?
Tak. To właśnie ten szacunek, ta wdzięczność do rodu powoduje, no, że my właśnie otrzymujemy te wszystkie dary, te talenty, żebyśmy sobie zdały sprawę, z czym jesteśmy obdarowane tak naprawdę.
Mhm.
To jest, tak.
Tak.
I jeszcze kolejny, kolejny rytuał jeszcze, który będzie też, to rytuał obmycia wodą różaną.
Każda z nas. Mhm. Mm.
Jedna sobie, każda nawzajem sobie, też taki bardzo wzruszający, z uszanowaniem siebie nawzajem, tak?
Mhm.
Że każda jedna drugiej, żeby też pokazuje przez to ogromny, ogromny szacunek.
Mhm.
Kobieta kobiecie, bogini bogini, tak?
Mhm.
Królowa królowej, tak?
Tak.
Uszanowanie i to też jest takie bardzo wzruszające i taki rytuał też będziemy będzie na naszych warsztatach.
Mhm. Ten rytuał też tak przepiękny i symboliczny zarazem po to, aby pokazać nam, jak każda z nas jest wyjątkowa, jak każda z nas przyszła z wielkim darem na ten świat, jak każda z nas jest dla drugiej takim wsparciem i to jest na pewno, tak jak powiedziałaś, ja sama w tej chwili czuję to wzruszenie w swoim głosie, jak cudowne jest to, kiedy zaczynamy o, o widzisz, nawet teraz ze wzruszenia jak bardzo ważne jest otaczać się kobietami, które są wspierające. To jest, myślę, że ten, ten czas warsztatów, ten przedłużony weekend napełni nas taką energią, że będziemy przyciągały do swojego życia osoby, kobiety wspierające, a to, co w naszym życiu już nie będzie nam, dla nas odpowiednie, będzie znikało z naszego życia po to, żeby nie odbierać nam energii. Kolejny też piękny rytuał i piękna praktyka to jest ćwicz-, to są ćwiczenia słowiańskie, Moniu, prawda?
To w ogóle tak, cała gimnastyka słowiańska, tak, tak, która tutaj, no to jest kobieca holistyczna praktyka pracy z ciałem, tak?
Mhm.
To właśnie jest dla kobiet i poprzez właśnie ten płynny, harmonijny, miękki ruch otwiera ciało kobiety, prowadząc właśnie do całkowitego dobrostanu i uzdrowienia.
Mhm.
Także tutaj dzięki tej y, gimnastyce każda kobieta może właśnie odzyskać i swoje zdrowie, i dobro, dobre samopoczucie, i tą swoją moc, i też y, zapanować nad słabościami, mm, tak, y, też odzyskać m, dzięki temu może zaufanie do własnej intuicji też, tak, także tutaj y, i też ma możliwość połączyć się ze swoją kobiecością, poczuć.
Mhm. Mhm.
Tu jest dużo automasażu ciała, to wszystkie ćwiczenia wykonujemy z miłością, em, przemasowując swoje ciało, tak? Także to jest też takie, mm, że my w tej gimnastyce potrafimy sobie też da-, dać tą miłość tak naprawdę.
Mhm. Uczymy się tak naprawdę siebie, prawda, Moniu?
Tak, tak.
Że przez tą gimnastykę uczymy, przez, uczymy się siebie przez ten dotyk z czułością, prawda?
Tak, dokładnie tak, że my same to też potrafimy sobie dać, tak. I też ta praktyka, mm, tak naprawdę z taką wręcz można powiedzieć chirurgiczną, mm, precyzją wskaże na miejsca i obszary, gdzie zainwestowałyśmy za dużo energii oraz te, gdzie tej uwagi naszej było za mało, tak?
Mhm. Mhm.
I poprowadzi nas do, ym, takiej prawdy o sobie, o świecie, co takie naprawdę nie jest łatwe.
Mhm.
I też, mm, poszerzenia, pozwoli na poszerzenie naszej przestrzeni, sięganie po nowe doświadczenia, odkrywanie pasji, swojego potencjału, tak? W ogóle gimnastyka słowiańska to moc, miłość, marzenia i oczywiście młodość i piękno. Więc tutaj, o, jeszcze odnośnie gimnastyki słowiańskiej, tak, ja mam różne rodzaje kart do gimnastyki słowiańskiej, które też właśnie są bardzo pomocne w tych ćwiczeniach.
Mhm. Mhm.
I jedne z nich to takie moje ulubione ostatnio nowe karty wdzięczności. Na każdej karcie właśnie jest ten symbol słowiański, intencja, bo to jest, który jest potężna, oprócz tego, że tak pięknie to działa na nasze ciało, na nasze zdrowie, to też jest potężna praca z energią i do każdej jest intencja.
Mhm.
W tym wypadku jest to właśnie taka, takie są intencje z wdzięcznością. I na przykład przeczytam wam jedną, tą tutaj.
Wspaniale. <laughs>
Będzie to, mm, Przepływanie energii. Przepły- Jestem wdzięczna za życiową energię, dzięki której jestem pełna wigoru, pewna siebie i potrafię komunikować się z ludźmi. Tak? Także to jest właśnie ze świata górnego.
Przepiękne przesłanie. Mhm.
To są właśnie jedne z kart. Właśnie. Mamy też, będę miała też takie karty, takie też ulubione przez kobiety na, na kręgach, zwierzątka. Tak? I każde zwierzątko, też te karty wcale nieprzypadkowo wyciągamy, powiem Wam szczerze, bo to zawsze przychodzi to, co ma do nas przyjść.
Mhm. Tak.
Ja na przykład tutaj mam konia, tak? Koń. I teraz to jest nowy początek, śmiałość, wyrażanie siebie.
Mhm.
Z lekkością i odwagą śpiewaj melodię swojej duszy. To jest też jedna z moich ulubionych.
Moniu, to jest niesamowite, bo my przed rozpoczęciem nagrywania materiału miałyśmy z sobą piękną rozmowę i zobacz, jak ona, jak ta karta pięknie y, współgra z tym, co mówiłyśmy w sobie, prawda?
Tak.
To jest niesamowite. Mm, ja już cieszę się na te ćwiczenia, bo tak jak tutaj wspomniałaś, ta gimnastyka słowiańska tak łączy holistycznie wiele sfer naszej, naszej kobiecości, ale można też powiedzieć, bo my jako kobiety jesteśmy w wielu odsłonach, jesteśmy emocjonalne i też chodzi o to, żebyśmy umiały, może nie użyję tego, <laughs> chciałam użyć słowa, żebyśmy umiały się obsługiwać, ale tak naprawdę tu nie chodzi o obsługę, tylko chodzi o to, żebyśmy umiały się pra- lepiej zrozumieć, prawda?
Tak. Tak. Aha.
Bo czasami my sobie mówimy, my tak bardzo dążymy do tej perfekcji, do tego perfekcjonizmu, że oddalamy się tak naprawdę od swojego źródła, oddalamy się od swojej energii kobiecej poprzez to, że tłumimy w sobie wiele e, naszych e, z, takich sygnałów, które do nas przychodzą od wewnątrz.
Tak, tak. Tak.
Boimy się bardzo tych emocji naszych, boimy się naszych różnych odsłon, a tu chodzi właśnie, żebyśmy my umiały połączyć się w jedną całość, żebyśmy umiały utulić każdą z naszych odsłon, żebyśmy ukochały te odsłony, prawda?
Tak. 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 Dokładnie.
I tą naszą emocjonalność, żebyśmy utuliły w sercu, prawda?
Tak.
Czy to właśnie ten...
Tak, bo tak, tak, będziemy właśnie, no bo tak naprawdę kobieta to właśnie te, ta emocjonalność, tak, to nasze bogactwo, no dzięki temu, że my takie jesteśmy, my potrafimy tak i poczuć, co potrzebuje dziecko, co mężczyzna, co my, no, mężczyzna zajmie się pracą, tak, i on może być na tym skupiony i o niczym innym on nie myśli, a kobieta właśnie tu z tyłu głowy, tak, Ma te, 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 te wszystkie uczucia, to jest to nasze bogactwo i dzięki temu no, jesteśmy w stanie i tyle rzeczy naraz zrobić, tak, i tyloma rzeczami się o to wszystko zatroszczyć, także no, no jakim jesteśmy bogactwem dla świata tak naprawdę, tak? I te nasze różne odsłony też będziemy y, pokazywały, uczyły też, jak sobie, jak przyjmować te emocje, jak je przepuszczać przez cało, jak, so, jak sobie z tym radzić w ogóle, tak?
Jak uczulać się, prawda?
Żeby, tak, żeby to nas nie, nie, nam nie zabierało energii, ale żebyśmy potrafiły to przyjmować i z tym jeszcze wzrastać, tak?
Tak.
Także to o tym też będziemy mówiły na warsztatach i też będziemy no, praktykowały właśnie, jak tutaj z tymi emocjami, jak to spowodować, żeby one jeszcze nas, żeby, żebyśmy wzrastały, a nie obniżały, nie, nie zabierało nam to właśnie energii, tak?
Tak.
I te, o której mówisz, te odsłony kobiety, tak?
Bo,
To też jest, no, tak jak tutaj i kobieta, i Słowianka, i królowa, prawda, i matka. I my no, w tych wielu mamy tych odsłon i chodzi o to, żebyśmy w każdej tej odsłonie odnalazły siebie, żebyśmy w każdej czuły się dobrze, żebyśmy w każdej były w zgodzie z samą sobą, bo to, to jest właśnie ta nasza kobiecość i ta moc, kiedy my jesteśmy właśnie w zgodzie z samą sobą, tak?
tak. I umiemy też właśnie cieszyć się tą każdą odsłoną i być gotowe na naszą emocjonalność po to, żeby ją ukochać, po to, żeby właśnie jeszcze większą tą moc kobiecości w sobie rozbudzić, a to po to, to nie chodzi o to, że chcemy umniejszać mężczyznom wcale, że nie, bo wiadomo, że i mężczyzna, i kobieta ma swoje zadanie, ale kobieta jest wtedy w swojej mocy, kiedy właśnie umie pięknie w każdej tej swojej odsłonie pięknie się pokazać, pięknie się zaprezentować, a tylko wtedy to się dzieje, kiedy umiemy z naszymi emocjami czuć się dobrze i dawać sobie też na pewne rzeczy przyzwolenia, tak?
No i tutaj tak. Pozwolenie. Tak, ale prezentacja też, prezentacja też odsłon to, Raniu, twoja specjalność, prawda?
Tak, że
Tutaj.
ja dzisiaj Wam troszeczkę, troszeczkę powiem właśnie o tym, że kiedy już właśnie tak bardzo pięknie przepracowujemy, czy po prostu z sobą się dobrze czujemy, kiedy odsłonimy w sobie to, odnajdziemy to, co jest piękne w nas tak naprawdę, bo wszystko mamy w sobie.
<laughs>
Wystarczy to tylko pięknie zauważyć i się pięknie tym zaopiekować, a wtedy, kiedy to już jest ukochane, zaopiekowane i ta nasza moc kobiecości jest tak piękna, To cudownie jest to wpleść jeszcze tą naszą zewnętrzną powłokę, którą my jesteśmy jako nasze ciało, bo nasza dusza jest obleczona w piękne ciało i chodzi o to, żebyśmy też je ukochały, żebyśmy je doceniały, żeby pięknie nam, e, pięknie z nami przebywało i żebyśmy my mogły w tym ciele się cudownie czuć. To taką formą właśnie budowania własnego stylu, e, to jest piękna zabawa w kreację. To nie tylko to, że to takie puste y, tworzenie tego, jak ja wyglądam na zewnątrz. Tu właśnie chodzi o to, żeby spójnie było w środku i na wewn- i na zewnątrz, żeby pięknie budować swój własny styl, bo tu właśnie chodzi o to, że nasz, budowanie naszego stylu jest tak jakby naszą marką własną. My na dzień dobry możemy już w jakiś sposób pokazać, kim jesteśmy, wyrazić siebie w postaci takiej kreacji niczym artysta, który maluje płótno.
Tak.
My możemy potraktować swoje ciało, ukochać je i odnaleźć, znaleźć takie smaczki. Ja też na warsztatach je przedstawię, pokażę, jak można zbudować stylizację, jak sprawić, żebyśmy pięknie, atrakcyjnie, ale zarazem z taką prawdą w sobie czuły się w tym, co na siebie zakładamy, a nie się przebieramy. I dzisiaj też w tym materiale będzie pokazane kilka stylizacji w najnowszym kolorze, który na ten sezon jest w trendach. Tu nie chodzi też o to, żeby ślepo podążać za modą, bo taka jest prawda, że moda przemija, a styl nasz pozostaje, tylko styl jest też takim pięknym smaczkiem, że on powinien wzrastać razem ze mną. Jeżeli ja wzrastam, rozwijam się, to mój styl powinien również ze mną ewoluować. Co może być takim wyznacznikiem? Odnalezienie swoich takich małych atrybutów, które sprawiają, że ten styl jest inny i wyjątkowy, bo każda z nas jest wyjątkowa. I chodzi o to, żebyśmy właśnie w piękny sposób pokazywały naszą piękną e, osobowość przez właśnie budowanie stylu. Także zajmiemy się tym również na warsztatach, w każdej wolnej chwili, kiedy będziemy pomiędzy pięknymi rytuałami, transformacjami, pomiędzy łzami, podejrzewam, wielokrotnymi wzruszeniami i entuzjazmem, który będzie, który będzie nam towarzyszył na tym cudownym warsztacie. Będą również takie smaczki, będziemy bawiły się również stylizacjami i ja z ogromną radością już nie mogę się doczekać właśnie tego naszego cudownego czasu, mocy i przebywania z sobą. Także mm, To będzie niezwykle cudowny czas na kreację, którą budujemy od wewnątrz na zewnątrz.
Tak.
Czy Moniu coś byś jeszcze dodała?
No tak, już wszystko to pięknie powiedziałaś, że ja już myślę, że to ja to, co mogę powiedzieć, to jeszcze raz, że serdecznie zapraszam na te nasze warsztaty, do, które będą się od trzeciego do szóstego kwietnia w Białym Pałacu Palczew pod Warszawą. Tak, i no też utworzyłam na, to, na tą grupę właśnie, właśnie związaną z tymi warsztatami, gdzie dodaję kolejne kobiety, które tam więcej informacji właśnie też na tej grupie. No i tam już taką tworzymy taką naszą kobiecą, tak, tak, taką wspólnotę kobiet, tak, tak, tak,
Małą społeczność, można powiedzieć. <laughs> Tak, wspaniale. Słuchajcie dziewczyny, zapraszam również serdecznie na warsztaty. Zapraszam do kontaktu z Monią. Pod filmikiem będzie numer telefonu, gdzie będziecie mogły zapytać się o szczegóły, gdzie będziecie mogły również zapisać się na warsztaty. I czekamy na Was. Czekamy na Was z ogromną radością na to piękne świętowanie mocy kobiecości. Moniu, ja Cię utulam jeszcze raz i jestem Ci wdzięczna za dzisiejszy czas, który miałyśmy z sobą. A Wam, dziewczyny, dużo miłości, bo miłość tak naprawdę jest siłą napędową naszego życia. Ukochujmy siebie, najpierw pokochajmy siebie.
tak,
Pokochajmy siebie tak bardzo bezwarunkowo, po to, żeby dawać sobie wszystko, co najlepsze i dawać również tym, których kochamy i tak naprawdę wszechstworzeniu, bo w momencie, kiedy kochamy siebie, to miłością dzielimy się.
tak.
I tyle.
Pamiętajmy, że każda z nas jest tak tą potęgą kobiecości naszego rodu, tak? Że to
No właśnie. Potęgą, kobiec, kobiecą potęgą naszego rodu. Tak.
tak.
Pięknie, Moni. Także do zobaczenia.
Do zobaczenia.